Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku w Związku z Marką, w miejscu, w którym rozmawiamy o wartościowych relacjach z klientami i o wszystkim tym, co wiąże się z marką. I dzisiaj będzie reakcja. Coś związanego z kosmetykami. Zobaczę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także zostańcie ze mną.
Eight points later, I thought it was about time we hit the finish line.
W zasadzie historia tego, tej reakcji jest taka, że dostałam po prostu linki z taką informacją, że mam to zobaczyć. Więc wchodzę na stronę i zobaczymy, co po prostu z tego wyjdzie. Aha. Yy, różowy wchy. Okej, okej. Yy, coś o tym słyszałam w ogóle, że yy, Hebe tak odważnie podeszło do yy, tematu, yy, tematu kolorów. Podeszło odważnie. Opisy, storytelling, sprawdźmy. Co tu dywagować? Żel jest różowy wchy, dwie gwiazdki i pachnie jak japier, cztery gwiazdki, wykrzyknik, okej. Okay. Niby damski, ale podobno prawdziwy mężczyzna różu się nie boi i tak wiadomo, że jak go kupisz, to twój facet będzie go podbierał. To jest spoko. Fortuny nie kosztuje, więc nie będzie ci żal, jak wtedy, kiedy smarował swoje stopy twoim kremem do twarzy za trzy stówki. <laughs> W końcu to nie to samo, gdy ty robisz małego łyczka jego piwa lub używasz jego maszynki do depilacji strefy bikini. <laughs> A to jest właśnie prawdziwa miłość. Powiem wam tak, mi się ten storytelling podoba. Odważnie, odważnie. Myślę, że no jest to targetowane w konkretną grupę docelową. No dobra, zobaczymy kolejne. Shots. <laughs> O Boże. O, to już jest grubo, powiem wam. Shots siki Weroniki. No nie wiem, czy chciałam mieć to na półce. Lura jak trzecia herbata z tej samej torebki od poznaniaka zalana do pełna, żeby cukier się nie zmieścił. No, nie wiem, czy to stwarza moją chęć e, jakby uczestniczenia dalej w tym produkcie. E, chrzczone jak paliwo z, na C P N-ie w P R L-u. Rozwodnione jak drink w nocnym klubie serwowany przez panie z parasolkami. Luksusowe jak przejazd zatłoczoną bibą w upalny... Bimbą, co to jest bimba? Dobra, dobra, o pięknym, złocistym kolorze zimnego leszka. Prawie tak dobre jak pyry z gzikiem. Ja w ogóle pochodzę z okolic Pozna-, znaczy z okolic Poznania, z województwa lubuskiego, ale pyry z gzikiem u mnie w domu się jada i my nawet to jemy w domu u nas na Śląsku. I nie wiem, czy wiecie, co to są pyry z gzikiem. Kto wie, pisze w komentarzu, a kto nie wie, ten się przyznaje i powiem, odpowiem w komentarzu. Albo sobie sprawdzicie, ale kto zna, ten niech się tutaj wypowie, że wie. Boskie jak święty Marcin i jego rogal. Wuchta. Wuchta? Wiary twierdzi, że mimo wszystko warte poznania. Okej. Czy to jest jakoś celowane w osoby z Wielkopolski? To jest bardzo ciekawe. Ale ta nazwa pierwsza, yy, pierwsza, jakby druga część tego opisu mi się bardziej podoba niż ta pierwsza część, więc yy, No. Okej, idziemy kolejny produkt. Krwawa Mary. Krwawa Mary to kawał cholery. Czerwona jak organ. <laughs> Mogę tego przeczytać. Boże, po prostu. <laughs> Potrzebuję przerwy. Wracam do czytania. Zmysłowa jak kusa sukienka, bo co to za klub, co to za miejsce, to żaden nie pamięta, ale nic tak nie działa jak czerwona sukienka, czerwona jak namiętność twojego faceta po trzech piwach i szminka na jego koszuli po imprezie firmowej, na której byli sami kumple. Czerwona jak krew, która cię zalewa, bo setny raz w ciągu godziny słyszysz mamo! Brzmi znajomo, pamiętaj, że potrzebujesz aż dziesięciu mięśni, żeby pokazać grymas złości na twarzy, a tylko trzech, żeby wyciągnąć <laughs> środkowy palec. Ja po prostu... Ej, to jest po prostu... Dawno mnie tak coś nie zaskoczyło po prostu, nie? Nie przemęczaj się, zrelaksuj się podczas gorącej kąpieli i zmyj krwawą Mary ca- całodzienny wkurw. <clears throat> Ej, i tu jest dopisane gwiazdką serce z boczuchu jeden. E, shot zakaz stękania. Jesteś osłem harującym na zachcianki <laughs> swoich oślątek. Dźwigasz toboły w karawanie, ciągniesz wagoniki z węglem, a może wypełniasz misję, pomagając ucieczce w ucieczce do Egiptu? Nie rozumiem. E, jeśli, a, jeśli ktoś ci ukradł marzenia, to jest chyba nawiązanie do tego coacha Majka, <laughs> a faktycznie tam dalej jest nawet, to nie narzekaj, <clears throat> że skończyło się rumakowanie. Jesteś osłem swojego losu, więc nie stękaj, że ci są winni i ci, i ci, i ci. Jeśli ktoś ci mówi, że jesteś głupim, upartym, gadającym osłem, to wiedz, że tylko prawdziwego przyjaciela i coacha Majka stać na taką szczerość. Gdy, gdy ci stoi pod prysznicem żel i ci, i ci, czy lci, lci, nie rozumiem, powtarzaj głośno. <laughs> Czas wziąć interes w swoje ręce bez względu na jego ogrom. Podwiń rękawki do białej koszuli z kołnierzykiem, załóż rękawiczki, żeby nie pobrudzić delikatnych rączek i do roboty nad samym sobą. Ici, ici i ciśnij każdego dnia mocniej, aż eksplodujesz. Ej, ja po prostu, ja po prostu mam takiego mindfucka. <laughs> Co to w ogóle, co to w ogóle, co to się w ogóle stało? Dobra, ostatni. Shot szwagier Ludwika. O Boże, te grafiki też są po prostu, yy, nie powiem, niczego sobie. Nasz żel yy, zrobi z Ciebie najbardziej pożądanego specjalistę na dzielni. Robota wydaje się niewykonalna, zadzwoń po szwagra i potrzymaj mu piwo. Czcij szwagra swego, bo możesz mieć gorszego. Uważnie wybieraj tego, kto będzie mył twoją siostrę i przepychał ci rurę. Zielone cieszy oko i duszę niczym spocony rów hydraulika. Dlatego pamiętaj, że do roboty spodnie ściągasz, a do pracy pod zlewem podciągasz. Co?
Straszne, nie? To było akurat niesmaczne. Patryk już, Patryk już nie może więcej słuchać tego. I już jestem w takim, wiecie, już mi opada ta, ta adrenalina, czy to, co tam się wydzieliło z, z tego śmiechu. <laughs>
Eight points later.
Patryk, bo ja się znowu coś popłaczę za chwilę.
Nie płacz,
<clears throat> Dobrze, to jest pierwszy odcinek, w którym się popłakałam na wizji i to już będzie koniec tego odcinka. Także do zobaczenia za tydzień.
Eight points later, I thought it was about time we hit the finish line.